Witajcie w serii Dobropolski w praktyce. Były pytania o to, dobra, ja już wiem, że fajnie by było mieć obniżony LDL-C na diecie keto, obniżony cholesterol na diecie keto, a przynajmniej co zrobić, żeby obniżyć ten cholesterol na diecie, albo żeby on tak bardzo nie rósł, kiedy jestem na keto. Dla tych z Was, którzy uważają, że to jest głupie, bez sensu, Was zachęcam do sprawdzenia serii Dobropolski w teorii, którą znajdziecie u mnie na kanale na YouTubie. Nagrałem mnóstwo filmów na ten temat i tutaj nie chcę Was do tego w ogóle zachęcać, nie chcę Wam tutaj pokazywać mnóstwa mitów, które na temat cholesterolu krążą. Od tego jest zupełnie oddzielna seria. Dla tych z Was, którzy już rozumieją, dlaczego warto to zrobić, dla tych z Was, którzy wiedzą, że da się to zrobić na keto, że nie trzeba mieć rozwalonego lipidogramu na diecie keto i chcą wiedzieć, jak to zrobić, to jest właśnie ten materiał i pomyślałem sobie, że zrobię to na konkretnym przykładzie, pokażę Wam tutaj akurat na paru rzeczach, które mam w lodówce, ale zapowiadam, że jeżeli się uda, to zaproszę również tutaj gościa do nowej serii, takiej bardziej kulinarnej, gdzie wspólnie sobie pogotujemy na podstawie takiego zestawienia, powiedzmy w miarę kiepskich wariantów ketogenicznych posiłków i tego, jak można je poprawić tak, żeby dalej były keto, ale żeby wspierały nas również pod kątem lipidogramu. Dzisiaj bardzo ogólne omówienie tych produktów. Przede wszystkim pierwsza podstawowa sprawa jest taka, im bardziej zbliżycie się do tego wariantu śródziemnopolskiego versus śródziemnomorskiego, tym silniejsze efekty zobaczycie w swoim lipidogramie. Czyli to oznacza, że nie musicie tego robić w 100%, żeby to przyniosło efekty. Tu chodzi o to, że jeżeli macie jakiś określony punkt wyjściowy, to każda zmiana będzie wpływać na lipidogram i im bardziej chcecie tą zmianę wywołać, tym bardziej warto zbliżać się do tego, o czym Wam tutaj powiem. I teraz pierwsza podstawowa sprawa. Oczywiście warto by było zacząć od nakreślenia tego, jak zwykle ta dieta keto wygląda. Zwykle ta dieta keto wygląda tak, że mamy mnóstwo jajek, mamy jakieś tłuste mięso. Ja tu akurat nie mam jakiegoś bardzo tłustego, ale w miarę tłuste jest, bo jest na gulasz, mięso wołowe. Oczywiście do tego masło, którego tutaj nawet nie mam, tłuste nabiały, odrobina jakichś warzyw, może nie za dużo, może jakaś cebula, jakiś czosnek, oczywiście majonez. No i tak w dużym skrócie tak wygląda typowa dieta keto, oczywiście jakiś tam boczek, tego typu rzeczy. Teraz co zrobić, żeby obniżać cholesterol na diecie keto będąc? Otóż, to zabrzmiało, jakbym był mistrzem jodą. Ja sobie lubię dzielić te nasze produkty na trzy główne kategorie. Na źródło białka, na tłuszcz dolewany i na węgle, czy szeroko rozumiane generalnie produkty roślinne. Jeżeli chodzi o źródła białka, to zobaczcie, najczęściej to, co my w tej diecie, która rozwala nam trochę lipidogram, robimy, to łączymy źródła białka z produktami, które same w sobie są tłuste, więc z automatu nie mamy dużej kontroli nad tym, jakiego rodzaju tłuszcz ląduje u nas na talerzu. Czyli my nie rozdzielamy podaży białka od tego, jakie konkretnie tłuszcze chcemy sobie dodać do tego białka i to często rodzi pewne problemy, bo mamy takie tłuszcze, które nie będą nam podbijać tego lipidogramu, nawet mogą go obniżać. Przykładem fajnym są tłuste ryby, ale przykładem niefajnym są tłuste mięsa, dlatego że tam głównie ze względu na olej palmitynowy, na kwas palmitynowy, nawet mięso, które w sobie nie będzie miało dużej ilości cholesterolu pokarmowego, ale będzie miało dużą zawartość kwasu palmitynowego, może zwiększać produkcję naszego własnego cholesterolu, lipoprotein LDL i zmniejszać jego tak zwany clearance, trafianie z powrotem do wątroby i ewentualne jego wydalenie jedyną słuszną drogą, bo cholesterolu nie spalamy. Cholesterol możemy jedynie wydalić. Zacznijmy może od tych jajek. Czy to w ogóle oznacza, bo jeszcze na początku może powiedzmy o tym, czy cholesterol pokarmowy się wchłania. Otóż to zależy. W teorii nie, w teorii bardzo mało, ale w praktyce jest tak, że to zależy między innymi od naszych genów i od tak zwanej macierzy żywieniowej. Jeżeli mamy pecha, to jesteśmy hiperabsorberami i wchłaniamy cholesterolu pokarmowego bardzo dużo. Jeżeli nie mamy tego pecha, to wchłaniamy go bardzo mało albo prawie że nic. Druga sprawa to zależy od tego, z czym te jajka jemy. Czasami to nie jajka są tutaj problemem i zawarty w nich cholesterol pokarmowy, ale to, i to nie on podnosi ten cholesterol, ile to, że my te jajka robimy na przykład w dużej ilości na maśle, które nie tylko też zawiera cholesterol pokarmowy, ale dodatkowo jest źródłem kwasów nasyconych, długich nasyconych kwasów tłuszczowych. Jeżeli dodatkowo jeszcze tego typu jajka nie jemy w towarzystwie warzyw, a więc również błonnika, to nie zmniejszamy absorpcji cholesterolu pokarmowego, więc mamy kombo do zwiększania cholesterolu we krwi czy lipoproteiny LDL, czy dokładniej LDL-C. Już tutaj nie chcę za bardzo w naukę wchodzić. Więc pierwsza podstawowa sprawa jest taka, czy ja uważam, że jajka należy wywalić z diety? Nie. Czy to jednak oznacza, że należy tym jajkom stawiać pomnik i codziennie jeść 500 jajek, bo są takie świetne? Też nie. Jeżeli chcecie, lubicie jajka, nie ma problemu. Jajka są bardzo fajnym źródłem białka, nie ma sprawy, mają mnóstwo mikroelementów, ale to, co można zrobić lepiej, to jeżeli chcecie, to róbcie jajka na przykład na suchej patelni, a dodawajcie olej po obróbce termicznej, jaki zamiast używać masła, możecie użyć oliwy. I to już diametralnie podbija walory zdrowotne całego produktu, całego posiłku, a macie dużo mniej kwasów tłuszczowych nasyconych. Jeżeli dodatkowo Wrzucicie trochę miksu sałat. Ja nie widzę sensu w tym, żeby, wiecie, siedzieć w tej kuchni, myć to wszystko, pryskać, żeby to trwało nie wiadomo ile. Dorzucacie trochę warzyw, macie lepszy profil kwasów tłuszczowych z oliwy i dalej te same jajka mogą nagle przestać być problemem, jeżeli chodzi o lipidogram. Jeżeli chcecie mieć smażone jajka na siłę koniecznie, spoko. Też lepiej smażyć na oliwie. Tu zdradzam, nie robimy jeszcze szczegółowego przeglądu, na czym smażyć, ale zdradzam od razu, że tak, jak najbardziej oliwa extra virgin jak najbardziej nadaje się do smażenia. Jeżeli chodzi o źródła białka poza jajkami, wystarczy tak naprawdę zamienić tłuste mięsa na chude mięsa, a ten tłuszcz, który Wam zostanie do dodania, realizować ponownie z oliwy, ewentualnie z C8 i MCT, które możecie u mnie na ketoza.com też zamówić, jeżeli macie taką ochotę. To sprawia, że jeżeli macie większą kontrolę nad ilością dolanego tłuszczu i rodzajem tego dolanego tłuszczu, bo zamiast bazować na tłustym mięsie, które z automatu ma nie tylko białko, ale właśnie długie, nasycone kwasy tłuszczowe, jeżeli zmienicie to na chude mięso, to macie źródło białka, ale to wy decydujecie o tym, ile i jaki tłuszcz będzie dodany do tego posiłku i znowu dorzucacie sobie prosty miks jakiś tam brokoli. Możecie sobie to rozmrozić, zrobić tak zwaną habaninę, jak ja to mówię, możecie znaleźć o tym więcej w mojej książce antykulinarnej Koryto Dawida. Robi Wam się od razu z automatu dalej ketogeniczny, niskowęglowodanowy posiłek, ale taki, w którym zmniejszacie udział długich kwasów nasyconych, zwiększacie obecność zdrowych, jednonienasyconych kwasów tłuszczowych, ale nie tylko, bo nie dajcie się nabrać na to, że o, w smalcu też są jednonienasycone. No są, ale nie w 70%, tak jak w oliwie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, oliwa nie ma cholesterolu, który może się utleniać, a w smalcu jest. I oksycholesterol smażony w obróbce termicznej to nie jest nic fajnego. Oliwa ma więcej witaminy E, oliwa ma polifenole, smalec nie ma. I wiecie, im więcej dolewacie tłuszczu, tym więcej drobne niuanse w profilu kwasów tłuszczowych zaczynają mieć znaczenie. To, że coś ma 55% versus 70%, tak ma znaczenie. Im więcej tłuszczu jest w diecie, tym bardziej to ma znaczenie. Kolejna sprawa to ryby. Jeżeli chodzi o ryby, to to jest trochę wyjątek, gdzie powiem Wam, że nie tylko chude ryby są super, ale tłuste ryby też. I łosoś, i dorsz, i mintaj, cokolwiek chcecie, jak najbardziej ryby są w porządku. Od razu powiem, żebyście się nie bali tak bardzo metali ciężkich. Jedyne, co warto robić, zobaczcie. Widzicie ten certyfikat? Spróbuję go jakoś tak tutaj pokazać. O, MSC. MSC i ASC. Kierujcie się przy wyborze ryb rybami, które pochodzą z północnych krajów Unii Europejskiej i mają te certyfikaty, i nie dajcie się wystraszyć historii kolegi pracującego w Norwegii, który wie, co tam się wyprawia, historii, o której każdy z nas słyszał. Bo co innego jest powiedzieć o historyjce, którą ktoś gdzieś tam widział, nie mając wiedzy o tym, co tam się wyprawia realnie, A co innego jest czytać badania naukowe, które rzeczywiście te ryby badają, mierzą, sprawdzają zawartość metali ciężkich i dane, które mówią o tym, że na przykład selen zawarty w rybach wiąże się z metalami ciężkimi i zmniejsza ich biodostępność dla naszego organizmu. Dużo przykładów mógłbym mnożyć, nie o to w tym teraz chodzi. Rybka, do tego oliwa, do tego jakieś warzywka, robi się zajebiście. Lecimy dalej. O, tu nawet mam też łososia na zimno, jak najbardziej można wrzucić. Swoją drogą, jeżeli ktoś kroi cienkie kromki, to nawet jak macie dobry chleb orkiszowy, ale nie kroicie tych kromali, wiecie, na 10 cm grubości, tylko malutkie, to może się okazać, że jak weźmiecie wagę, zważycie 3 małe kromki, to się okaże, że macie z tego 35 gramów węgli. Jeżeli bazujecie na dobrych źródłach kwasów tłuszczowych, które zwiększają ketogenezę i zwiększają wrażliwość insulinową i macie ruch i wrzucacie te węgle przedtreningowo, to się może okazać, że nie musicie wcale odmawiać sobie normalnego, zdrowego, fajnego pieczywa, jeżeli wiecie co i jak, jeżeli to są mądre, dostosowane do Was indywidualnie ilości w odpowiednich okolicznościach, czyli treningowych. Jeżeli chodzi o nabiał, to znowu bardzo podobna zasada, słuchajcie, jak w przypadku mięs, czyli nabiał jest spoko, ale im bardziej pójdziecie w kierunku chudego nabiału zamiast tłustego, tym bardziej poprawicie swój lipidogram. Więc chcecie mieć jogurt? Jak najbardziej. Ja sam tonami jem nabiał, ale wybieram jogurt chudy, a nie tłusty. Wybieram skyr. Mam serek wiejski o niskiej zawartości tłuszczu. Mam twaróg, który jest twarogiem chudym, nie dlatego, że mam jakiś wielki problem z tłuszczami nasyconymi, ale wolę mieć większą kontrolę nad tym, jaki tłuszcz doleję i wolę dolać sobie w tym wypadku olej C8 czy MCT do odżywki białkowej, którą widzicie tutaj za mną i robię sobie z tego na przykład szejka albo deser, na przykład jogurt plus kazeina plus odrobina na przykład dżemu na ksylitolu z odrobiną borówek i robi mi się super taki pudding, który przedtreningowo sobie wrzucam z odrobiną właśnie C8 czy MCT. Jeżeli chodzi o dodatkowe źródła kilokalorii z tłuszczu jako takiego, super opcją są masła orzechowe. My na przykład tutaj w swojej ofercie mamy trzy takie czyste masła orzechowe i to jest makadamia, almond, czyli migdał i hazelnut, czyli orzech laskowy. Dlatego, że po pierwsze zmielenie tych orzechów zwiększa ich wchłanialność, po drugie to jest nie tylko źródło energii, bo tu nie ma co ściemniać. W przypadku C8 i MCT jest to po prostu źródło energii, prekursor ciał ketonowych. W MCT i C8 nie ma witamin, nie ma minerałów, nie ma białka, nie ma nic. To jest energia, szybka, czysta energia i prekursor do produkcji ciał ketonowych. Natomiast tutaj, oprócz kilokalorii, które możecie sobie bardzo łatwo przemycić w tej formie, właśnie dorzucić do puddingu, zrobić z tego lody białkowo-tłuszczowe, cokolwiek, macie również witaminy i minerały, więc to jest też bardzo fajna opcja na zdrowe podbijanie kilokalorii. I to jest bardzo fajne źródło również pod kątem profilu kwasów tłuszczowych, dlatego że tutaj kwasów tłuszczowych nasyconych nie ma dużo. Tak to w dużym skrócie wygląda. Chciałem Wam dosłownie na kilku produktach tutaj pokazać.
Że to też nie jest tak, że ja tutaj totalnie bagatelizuję albo demonizuję tłuste formy nabiału czy tłuste formy mięsa. Nie, one się pojawiają, ale pojawiają się raczej sporadycznie, ale nie są moją codzienną bazą. Codzienną bazą jest chude białko, wyjątkiem są tłuste ryby. Do tego jest dolewany tłuszcz z oliwy MCT-C8 plus tłuszcze z maseł orzechowych. Natomiast tłuste nabiały, nawet wiecie, jak mam nawet jakiś majonez, cokolwiek, to się pojawia jako przyprawa, jako walor smakowy, a nie walor energetyczny, nie walor kaloryczny. Mam tutaj również odrobinę błonnika, który jest dla mnie absolutnie tylko dodatkiem i to nie zawsze pojawia się raczej tam, gdzie mam ochotę zagęścić sobie jakiś sos domowej roboty do habaniny, albo na przykład dorzucić sobie trochę do szejka białkowego, albo do puddingu, gdzieś tam w okolicach treningowych też spoko opcja, pomyślałem, że Wam pokażę. Nie ma co się tam skupiać więcej na tym na razie, bo z błonnikiem i pracą z błonnikiem chciałbym się zająć więcej w przyszłości. Tak to w dużym skrócie wygląda. Jeszcze tutaj jakieś polędwiczki, polędwice, wędliny. Tu akurat mam parówki. I parówki też są spoko, tyle tylko, że ja no tutaj celowo wybieram takie, które nie mają azotyn, azotanów, soli peklowanej. Jeżeli chodzi o konserwanty, no to tutaj mamy susz z aceroli i tyle. To jest cała konserwancja. Tak to wygląda w dużym skrócie, więc podsumowując, jak najbardziej dieta keto, tak? Jak najbardziej da się mieć niski cholesterol na diecie keto. Jest to możliwe. Tak wygląda w dużym skrócie uśródziemnomorskowienie diety keto. Jak widzicie, to naprawdę nie jest trudne. To jest właściwie banalnie, banalnie proste. Wystarczy tylko, że sobie z grubsza, roboczo podzielicie swoją dietę na te trzy grupy. Na białko, na tłuszcz i na rośliny, węgle, jak tam chcecie sobie to nazwać. W białku bazujcie głównie na chudych plus tłuste ryby jako wyjątek. Tłuszcz dolewajcie głównie oliwa MCT C8, ewentualnie masła orzechowe. Węgle cały czas to samo, niskowęglowodanowe, tu się absolutnie nic nie zmienia. Natomiast te tłuste tematy, które dzisiaj stanowiły dla Was bazę, jeżeli chcecie je dalej mieć, nie ma problemu, ale rzadziej, ewentualnie w mniejszych ilościach. Pytanie, kiedy będą efekty? Wiecie, to tak naprawdę zależy od tego, w jak kiepskiej sytuacji zdrowotnej jesteście i jak bardzo hardkorowa była Wasza dieta do tego momentu i jak mocno podejmiecie zmiany w tym kierunku, który tutaj opisałem. Od tych trzech czynników zależy to, jak szybko i jak mocne efekty będą, ale mogę Wam powiedzieć z doświadczenia, że zazwyczaj 2-3 tygodnie już potrafią wywołać zauważalne zmiany w diagnostyce, natomiast 2-3 miesiące potrafią diametralnie wpłynąć na ten lipidogram. Czasami są to naprawdę ogromne wartości, zwłaszcza jeżeli wcześniej mieliście bardzo dużo długich nasyconych, bardzo mało błonnika. Jeszcze jak dodatkowo wchodził fenotyp Lean Mass Hyper Responder, to czasami wiecie, to były sytuacje, gdzie ktoś przychodził z ApoB rzędu 180-200 mg na decylitr, 2-3 miesiące roboty, wciąż w keto, wciąż w modelu low carbowym i taka osoba redukowała to ApoB z 180-200 do rejonów 80.
mg na decylitr. Także tego typu rzeczy też widzieliśmy między innymi w naszej poradni dietetycznej. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że takie trochę upraktycznienie, pokazanie na konkretnych przykładach mogło Wam trochę pomóc. To naprawdę nie jest nic trudnego. Dajcie sobie na spokojnie czas, zobaczcie, co u Was siedzi w lodówce. Proste, proste tego typu ruchy potrafią naprawdę piękną bazę już pod to zrobić. Później można delikatnie bardziej podkręcić wątek błonnika, dodać mądrą suplementację, jakieś omega-3, zadbać o sen, zadbać o ruch i naprawdę cudowne efekty można tutaj osiągnąć. O tym więcej postaram się nagrać w kolejnych odcinkach, zrobić dla Was serię kulinarną, gdzie trochę sobie pogotujemy, ale jeżeli chcecie wcześniej, szybciej działać, no to zostawiam Wam kilka linków w filmie, w opisie pod tym filmem znajdziecie te linki. Dzięki, tyle na dzisiaj. Dajcie znać, o czym jeszcze chcielibyście posłuchać, zobaczyć. Ja z chęcią nagram dla Was te filmy, no bo chodzi o to, żeby tą całą teorię, która jest tutaj też na kanale, zamienić później w praktykę. Do następnego.